Dobra, chciałem powiedzieć, yy, dzisiaj zobaczyłem takie coś i co jest jakby głównym celem w ogóle. No, myślę, że no na pewno to wziąłem do siebie, ale nie tylko, myślę, że to w ogóle jest ogólnie <clears throat> bo często to było tak, że chciałem ewangelizować, chciałem pomagać ludziom, czytałem słowo, zgadzałem się z słowem, słowo pracowało we mnie, ale nieraz było tak jakieś takie zniechęcenie, po co to wszystko, no wiem, że nagroda w górze jest, ale jakby nie do końca to wiedziałem, o co chodzi. Bo bardzo byłem skupiony na tym, żeby tu się rzeczy działy, a chcę wam powiedzieć, że głównym celem w ogóle moim jest głównym celem, nie jest to, jak tu będą rzeczy się działy, bo tutaj generalnie służyć z radością mamy i, <laughs> i Bóg tu będzie robił rzeczy przez nas, ale głównym celem i mój wzrok serca ma być skierowany na tryb-, tak, tam, jak stanę na Trybunale Chrystusowym. Tam ma być, tam mój wzrok i moje serce jest skierowane. To jest mój główny cel. I teraz tak, wszyscy staniemy tam, ludzie zbawieni. Ale jak tam staniemy, jak tam staniesz, <clears throat> to już każdy inaczej. Tak jak, tak jak twoje życie będzie tu na ziemi, tak tam staniesz. I tam jest ten główny cel. Tam jest ta błogosławiona nadzieja. Rozprostał mi się ten obraz tak bardzo, bardziej. I super mi to było pokazać, bo mi to było potrzebne, nie? Tak jak twoje życie będzie, jak w twoim życiu będzie uwielbiony Jezus, tak staniesz na Trybunale Chrystusowym. Dlatego Biblia mówi o tym, żebyśmy ewangelizowali, żebyśmy sobie pomagali, żebyśmy wchodzili w swoje powołania, <laughs> żebyśmy umacniali swoje powołania, żebyśmy się umacniali łaską, bo tak jak to wszystko tu będziemy robić, tak staniemy tam, tak? Przed Trybunałem. Bo wszyscy tam staniemy, ale jak staniemy, no to każdy inaczej. I Bóg sobie tam odbierze chwałę, bo nasze życie ma być, yy, aby Syn Boży był uwielbiony. Jak Syn Boży na Trybunale Chrystusowym będzie uwielbiony przez ciebie, tak Bóg sobie odbierze z tego chwałę. Dlatego jak czasami masz jakieś zniechęcenie czy coś, czy po to to wszystko, w ogóle już mi się nie chce, trud, to może nie widzisz tego obrazu, że głównym twoim celem jest tam. To jest tak jak sportowiec, który by się nie przygotowywał do walki, tylko ćwiczył. A sportowiec, który się przygotowuje do walki i ma walkę, to ma ten cel. I to jest właśnie naszym głównym celem. Niech to się mocno w ogóle zakotwiczy w moim sercu. I dzielę się z tym, yy, dzielę się tym z tobą. Tam właśnie. Tam właśnie zmierzamy. Mojżesz tak mówił, że on nie dał, nie dał się rozkoszom Egiptu. Pewnie tego było dużo, ale ogólnie miał wzrok skierowany na zapłatę, czyli na Trybunał Chrystusowy. Paweł pisał o nagrodę w górze i to jest to, że tam wszyscy staniemy na Trybunale Chrystusowym przed Bogiem. I tam będziemy otrzymywali zapłatę. I tam, co ostatnio mówił ewangelista Mrozowski, co mówił, że najpierw przez ogień przejdzie twoje dzieło, tak? Dlatego żyjmy tu godnie, żyjmy tu godnie dlatego, głównie dlatego, że tam właśnie staniemy na Trybunale Chrystusowym. To jest dobra motywacja, przynajmniej dla mnie, ja to odebrałem, ja to biorę do siebie, nie? Błogosławię Cię, dobry czas, dobry czas z Bogiem, pełna miłość dla Pana. Niech oblubienica, z, z utęsknieniem oczekuje oblubienica Jezusa Chrystusa. Amen.